Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie z kabiny naszego Forda. Na początek suchar dnia. Jak się nazywa samochód dla dzika? Chwila na odpowiedź. Oczywiście, że Fordzik. Stąd nazywamy go pieszczotliwie Fordzikiem. Dzikiem w sensie. Ale dzisiaj nie o samochodzie, a o tym, co ostatnio w nim gości, czyli kamerka Navitela. A będziemy sobie rozmawiali o modelu Navitel A R dwieście pięćdziesiąt N V Night Vision. Stosunkowo budżetowa konstrukcja. Ceny kamerki sprawdzicie sobie oczywiście na portalu Ceneo, link w opisie filmu. I tak jak widzicie, jest to stosunkowo niedroga konstrukcja kosztująca około stu trzydziestu złotych. I na początek, no prawie na początek, bo początek już był, dwa zdania na temat podstawowej specyfikacji technicznej, mała ściąga z opakowania. Przede wszystkim oczywiście kamerka ta rejestruje obraz w rozdzielczości maksymalnie Full H D. Jest to natywne Full H D, mamy dwucalowy wyświetlacz, ekranik. Kąt widzenia tej kamerki to sto czterdzieści stopni. Nie jest to dużo, ale nie wymagamy też wiele od tak budżetowej konstrukcji. Cztery szklane soczewki, tutaj też nie ma jakiegoś tam szału. Mamy wykrywanie ruchu, mamy G-sensor, mamy również tryb parkingowy. Karty pamięci są obsługiwane do pojemności oficjalnie sześćdziesięciu czterech gigabajtów i sensor Night Vision. Czy mamy tutaj dodatkowe informacje, co to dokładnie za sensor? Nie widzę. W razie czego pełna specyfikacja oczywiście w opisie tego filmu, link do strony producenta. To, co w zasadzie jest już standardem w przypadku kamerek Navitela, to tutaj mam informację. Zakupując taki sprzęt dostajemy od razu voucher na roczną licencję na ich nawigację. Navitel Navigator, który wspiera mapy Europy, plus dodatkowo Rosja, Białoruś, Kazachstan, Ukraina. I tak moim zdaniem Rosja nie do końca jest w Europie. Bardziej w Azji niż w Europie. A co do samej kamerki, to zaraz sobie ją zobaczycie dokładnie, bo tutaj tak odbija, że mało co widać. Ogólnie mamy instalację na oczywiście przyssawkę, przegub kulowy, podpięcie mikro U S B i zasilania z uchwytu brak, ale w tym budżecie to również żadna wada. Montaż demontaż kamery jest dość prosty, chociaż jedną ręką ciężko go utrzymać. Mamy złącza, na dole mamy wejście na kartę pamięci, na bokach praktycznie nic, a wszystkie przyciski do obsługi znajdują się na prawym tyle. Mamy tutaj przyciski do wybierania menu, strzałki do poruszania się i przycisk OK do zatwierdzenia wybranych opcji. Widzicie też ten dwucalowy ekranik matowy.
Chociaż jego jakość jest taka sobie. Jest mikrofon i jest również obiektyw. No i oczywiście w zestawie dostajemy też od razu oczywiście zasilacz do gniazdka samochodowego, do zapalniczki. Do góry mamy diody, które sygnalizują nam pracę urządzenia. Niech nam się to skupi. Teraz są dobrze widoczne. Na samym wyświetlaczu znane Wam doskonale menu i wszystkie podstawowe informacje. Czas nagrywania, ustawiona rozdzielczość, czy mamy rejestrowany dźwięk, data, godzina, nieustawione. Tutaj nie ma superkondensatora, całość jest zasilana z wbudowanego akumulatora, więc kamerka, jeżeli będzie dłużej nieużywana, no to automatycznie data, godzina tak się nam skasują. Mamy informację, że jest wpięta karta i zasilanie. No a tutaj dodatkowo czas nagrywania w pętli ustawiony na jedną minutę, korekcja ekspozycji i tryb pracy samej kamery. Wchodzimy sobie dalej, tutaj mamy tryb robienia zdjęć, mamy możliwość odtwarzania nagranych plików, no i wracamy do rejestracji. Wchodzimy sobie teraz w menu, tutaj tradycyjnie podział na dwa tak naprawdę segmenty. Pierwszy dotyczy ustawień związanych z samym zapisem. Menu jest również dostępne w języku polskim, co zaraz zobaczycie. Mamy ustawienia G-sensora. Tradycyjnie to są trzy czułości. Możemy sobie zostawić na przykład na średnią. Mamy możliwość włączenia, wyłączenia trybu parkingowego. Przechodzimy sobie do ustawień samego urządzenia i tutaj od razu sobie zmienimy język, żebyście widzieli, że jest również język polski. Wyłączmy jeszcze tylko bipanie i od razu będzie nam się lepiej ko-, y, pracowało. E, możemy oczywiście podczas nagrywania, włączamy sobie nagrywanie, zapisać, y, przez chociażby, nie wiem, ustawienie G-sensora. Jest, y, zablokowany plik przed nadpisaniem. Możemy oczywiście również skorzystać z klawisza, który nam to zrobi. No teraz się nagrywa zapisane, więc odpuszczamy. Oczywiście to, jak kamerka wygląda z zewnątrz, jaka jest jej funkcjonalność, to jest tak naprawdę sprawa drugorzędna. Ja tego typu urządzenia traktuję nie jak lustrzankę, która ma nagrywać nam obraz dla potomnych z tego, co się dzieje przed samochodem, bo dla mnie to jest tylko i wyłącznie urządzenie rejestrujące zdarzenia na drodze, które ma chronić moją dupę, ewentualnie kogoś dupę w przypadku jakiegoś zdarzenia drogowego. I uważam, że jakość obrazu, którą za chwilę zobaczycie z nagrań z dnia, jak i z nocy, biorąc pod uwagę oczywiście budżet cenowy, jest w zupełności do tego wystarczająca. Zapraszam na filmy testowe.
No i czas na kilka słów podsumowania. Czy warto wydać około stu trzydziestu złotych na tą kamerkę? Moim zdaniem jak najbardziej tak, o ile jesteście świadomi tego, że jest to urządzenie stosunkowo niskobudżetowe i do czego jest to urządzenie przeznaczone. To nie jest kamerka, która, jeszcze raz, y, przypomnę, ma zastąpić nam, nie wiem, lustrzankę, którą, e, będziemy nagrywali obraz. To jest kamerka, która po prostu ma rejestrować obraz. I nie czarujmy się, ale w urządzeniu za około sto trzydzieści złotych, jeszcze raz przypomnę linki do ceny w opisie tego filmu. No, wiadomo, że nie wszystko będzie idealne, również jak chodzi o obraz. W przypadku na przykład nagrań nocnych, jeżeli auto się porusza, nawet w stosunkowo niedalekiej odległości od nas, nie jesteśmy w stanie odczytać jego numerów rejestracyjnych, nawet jak zrobimy sobie stop klatkę. Ale widzimy, co to jest za samochód i w przypadku, dajmy na to, jakiejś kolizji, będziemy w stanie, e, potwierdzić, kto na przykład był winny, ale problem może już być z odnalezieniem sprawcy, jeżeli ucieknie, bo urządzenie może nie być w stanie zarejestrować numerów rejestracyjnych. Obawiam się jednak, przynajmniej tak z mojego doświadczenia wynika, że w zasadzie żadne urządzenie w tym segmencie cenowym nie jest nam tego w stanie, e, zapewnić. Co do nagrań w dzień, tutaj sytuacja wygląda podobnie. Jeżeli mamy samochód, który jedzie stosunkowo blisko, no to nie będzie większego problemu z tym, żeby odczytać numery rejestracyjne, zwłaszcza jeżeli to będzie auto, które będzie poruszało się przed nami, ewentualnie będzie nas mijało i zrobimy sobie stop klatkę, wtedy też jesteśmy w stanie numery odczytać. Jeżeli auta poruszają się szybciej, czy to względem siebie, szybsze wyprzedzanie, czy auto gdzieś stoi dalej na poboczu, z tym już może być problem, ale podobnie stanę trochę w obronie, e, testowanego urządzenia Navitela, że żadne urządzenie praktycznie w tej cenie nam nie jest w stanie tego zapewnić. Sam model A R dwieście pięćdziesiąt N V w zasadzie zapewnia wszystko to, co trzeba. Mamy nagranie Full H D, mamy możliwość ustawienia G-sensora, mamy tryb parkingowy, mamy czujnik również, e, ruchu, ale pamiętajcie o tym, że żeby ten tryb parkingowy działał, To urządzenie będzie wymagało podpięcia dodatkowego zewnętrznego źródła zasilania. Navitel takie urządzenia też ma w swojej ofercie. Ja Wam wrzucę pewnie link do opisu tego filmu, żebyście wiedzieli, jak to w ogóle wygląda. I mamy tutaj oczywiście możliwość wykonywania zdjęć, podglądu zapisanych, także nagrań. Nie ma oczywiście G P S-a, chciałem powiedzieć G-sensora, G P S-a nie ma oczywiście. Nie ma także dodatkowych bajerów związanych chociażby, nie wiem, z nagrywaniem wyższej rozdzielczości, podłączaniem tylnej kamerki. To urządzenie tego nie obsługuje, ale w tym budżecie cenowym to w zasadzie żaden minus. Moi drodzy, dwa słowa jeszcze na temat wbudowanej baterii. To, o czym mówiłem, no my praktycznie jeździmy codziennie, dojeżdżamy codziennie do pracy, to nie są długie dystanse, ale wystarczą, żeby na przykład przez weekend taka kamerka podtrzymała pracę ustawień zegara. Jednak jeżeli auto będzie stało dłużej, tydzień powiedzmy, tak, na parkingu nieruszane, nieodpalane, to niestety, ale wbudowany akumulator nam się wyczerpie i kiedy wrócimy do samochodu, na nowo będziemy musieli ustawiać datę i godzinę. Ja czekam z utęsknieniem na czasy, w których producenci dodatkowo poza wbudowaną baterią będą dawali osobną baterię właśnie podtrzymującą pracę zegara, taką zwykłą C R dwadzieścia trzydzieści dwa, coś takiego, coś w ten deseń, żeby tylko i wyłącznie podtrzymywała nam pracę zegara. Natomiast yy, wciąż zwolennikiem urządzeń z superkondensatorem nie jestem, bo one moim zdaniem mają trochę za małą pojemność i za krótko podtrzymują po odcięciu zasilania właśnie pracę e, samych kamerek. Także wbudowana bateria jak najbardziej, plus dodatkowo do tego osobna bateria do podtrzymania ustawień. To dla mnie osobiście byłaby najlepsze, najlepsze połączenie. E, ode mnie na tyle. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że trochę zmiana otoczenia i suchar na początku Was chociaż trochę rozbawiły i film jest ciekawszy. My widzimy się w następnych. Cześć, hej, trzymajcie się.